Historia na fali.
Przed mikrofonem Katarzyna Bernat. Szanowni Państwo, gościem jest Edyta Krężołek, historyk z delegatury IPN w Kielcach, a dziś porozmawiamy o pochodach pierwszomajowych w okresie PRL. Pochody pierwszomajowe nieodłącznie kojarzą nam się z PRL-em, ale historia pochodów pierwszomajowych sięga dalej w historię. Skąd one się wzięły, przypomnijmy słuchaczom.
Warto byłoby pamiętać, że faktycznie historia Międzynarodowego Dnia Solidarności Ludzi Pracy, bo tak się właściwie nazywa to święto, które obchodzimy 1 maja nie tylko w Polsce, sięga aż do końca wieku XIX. Wszystko jest związane z wydarzeniami, które miały miejsce w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w mieście Chicago w roku 1886. I tam doszło w 1 maja i potem w ciągu kilku kolejnych dni do 4 maja doszło do protestów robotniczych. Z czego one wynikały? No, był to niewątpliwie wówczas końcówka XIX wieku. Trudny czas, jeżeli chodzi o warunki pracy robotników i także jakość ich wynagrodzenia. Niewątpliwie to był czas, kiedy ludzie zarabiali niewiele, pracowali w bardzo trudnych warunkach niejednokrotnie, no, ponieważ niektóre szczególnie zawody to były bardzo ciężkie fizyczne warunki. Dodatkowo powszechna właściwie była praca po 12 godzin dziennie. Więc przede wszystkim te protesty w pierwszych dniach maja 1886 roku w Chicago doszło do takich spontanicznie zorganizowanych manifestacji, które były właśnie obliczone na to, aby pokazać te problemy, które dotykały ludzi pracy w Stanach Zjednoczonych, a przede wszystkim też zwrócić uwagę na to, że praca w wymiarze 12 godzin dziennie to jest bardzo wymagająca i wyniszczająca właściwie tak na dobrą sprawę człowieka. Więc tutaj doszło do takich manifestacji, które no niestety zostały stłumione bardzo brutalnie przez miejscową policję. Nie jest do końca znana liczba ofiar. Na pewno bardzo wiele osób zostało rannych, były ofiary też śmiertelne, ponieważ te wydarzenia rozgrywały się w ciągu kilku, kilku dni. Nie do końca znamy te wszystkie dane. Natomiast tam też doszło prawdopodobnie do pewnego rodzaju prowokacji, mianowicie wybuchła podczas jednego ze spotkań, jednego z protestów wybuchła też bomba, która Tak jakby zaostrzyła reakcję policji interweniującej. No i to właśnie wszystko spowodowało, że te wydarzenia miały bardzo, bardzo taki dramatyczny, dramatyczny przebieg. Ostatecznie później osoby, które uznane zostały za przywódców tego protestu, zostały skazane na karę śmierci. To były 4 osoby, które skazano na karę śmierci i te wyroki wykonano. Więc no tutaj ta reakcja władzy państwa była bardzo, bardzo brutalna. I właśnie, aby upamiętnić ofiary tego wydarzenia, ale także cały czas przypominać o tych problemach ludzi pracy, 3 lata później druga międzynarodówka, ja tak tylko w skrócie powiem, że to było zgromadzenie partii socjalistycznych, europejskich głównie. W Polsce to była Polska Partia Socjalistyczna z Józefem Piłsudskim na czele. Postanowiono, że ten dzień 1 maja będzie obchodzony jako święto. I faktycznie od 1890 roku w większości krajów na świecie pierwszy dzień maja jest obchodzony jako święto pracy. Wyłamały się same Stany Zjednoczone, gdzie święto pracy jest we wrześniu obchodzone. Natomiast tu chodziło o to, żeby też nie łączyć już tego z tymi tragicznymi wydarzeniami i żeby tak jakby nie dodawać jakichś dodatkowych złych emocji do tego wszystkiego. Pierwszy dzień maja jest właśnie obchodzony w wielu krajach jako dzień pracy, dzień, w którym jakby zwracamy się do ludzi, którzy pracując powinni mieć godną płacę i właściwe warunki pracy.
Władze komunistyczne nadały temu świętu takie zabarwienie ideologiczne i niejako przejęły ideologicznie to święto, no, pod swój pomysł, pod swoją ideologię.
Tak, tak, zdecydowanie tak. No tutaj akurat komuniści lubili takie zagrania, <laughs> można powiedzieć, czyli podbieranie jakiejś inicjatywy i robienie z tego swojego własnego jakiegoś sposobu i wykonanie tego we własny sposób. Na pewno od roku 1950 na terenie Polski właśnie oficjalnie od roku 1950 1 maja był dniem wolnym od pracy, świętem państwowym. Drugim najważniejszym świętem po 22 lipca. I był to moment, w którym władza komunistyczna niewątpliwie chciała się pokazać, chciała się zaprezentować właśnie jako też państwo, które jest właśnie obrońcą ludzi pracy. I jakby tutaj chciało z tych, trzeba przyznać, dobrych jakby ideałów, które stoją w ogóle za tym świętem, chciało je wykorzystać na swój własny sposób, aby po prostu legitymizować swoją działalność. Ja tutaj jeszcze może tylko dodam, że właśnie w okresie PRL-u to święto było obchodzone od roku 1950 do roku 1988, kiedy organizowane były Czy obchodzone jest nadal, prawda? Bo nadal świętujemy 1 maja, ale kiedy 1 maja świętowano w taki sposób ogólnopaństwowy, można powiedzieć, to 1 maja świętowano również, obchodzono w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Natomiast jaka była różnica pomiędzy tymi obchodami w okresie przedwojennym, przed 1939 rokiem? Wówczas to były spontanicznie zwoływane manifestacje, pochody faktycznie ludzi pracy różnych partii. Tutaj trzeba przyznać, że się włączały w to różne, różne partie. Nie powiem, że wszystkie, ale faktycznie tutaj łączyło troszeczkę to święto mimo wszystko, ale trzeba też zwrócić sobie uwagę na to, że jakby w samym takim założeniu w okresie przedwojennym święto 1 maja i jego obchody były tak jakby troszeczkę skierowane przeciwko rządzącym, którzy ustanawiali przecież prawa, jakimi potem musieli się podporządkowywać robotnicy, prawda? Bo to jaki czas pracy obowiązywał w danym państwie, to właśnie zależało od rządzących, więc tutaj była ta różnica. Więc w okresie przedwojennym to było troszeczkę święto takie wymierzone przeciwko i spontaniczne. Natomiast w okresie PRL-u już po 1949 roku to święto stało się właściwie takim spektaklem, czymś w rodzaju igrzysk dla ludności, chociaż tak się czasami zastanawiam, czy bardziej nie dla samej władzy, która sama siebie chciała łechtać po prostu tutaj, organizując te wszystkie uroczystości.
Bo wiemy, że siedziała na trybunie, prawda? I to wszystko oglądała.
Siedziała na trybunie, tak, faktycznie do pewnego momentu władza siedziała na trybunie, ale pochody też się zmieniały, proszę Państwa. Potem w latach późniejszych, latach 70., 80. już oficjele maszerowali na czele tych pochodów.
O tym jeszcze powiemy po chwili muzyki. Zostańcie Państwo z nami.
Historia na fali.
Powracamy do rozmowy. Gościem jest historyk IPN Kielce Edyta Krężołek. A teraz warto powiedzieć, jak wyglądały te pochody 1 maja w okresie PRL-u, bo pochód pierwszomajowy kojarzy nam się nieodłącznie z czasem PZPR, z czasem PRL, więc warto naszym, szczególnie młodszym słuchaczom powiedzieć, jak one wyglądały, a starsi słuchacze przypomną sobie ten czas.
W odróżnieniu od tego okresu przedwojennego, w okresie PRL już nie pozwalano właściwie, władze nie pozwoliły na żadną spontaniczność, znaczy nie pozwoliły, starały się, aby nie było żadnej spontaniczności w trakcie pochodów, ponieważ wszystko było szczegółowo zaplanowane. Każda uroczystość co roku była Przygotowywana odpowiednio wcześniej, zabierano się za przygotowywanie jej. Jakby scenariusze, takie podstawowe zasady na dany rok powstawały oczywiście na najwyższym szczeblu w Komitecie Centralnym PZPR i one oczywiście przekazywane były niżej do komitetów wojewódzkich PZPR, stamtąd do komitetów powiatowych, komitetów miejskich, tutaj już w zależności od hierarchii. No, nie pozwalano tutaj na jakąś taką spontaniczność właśnie, która charakteryzowała te pochody kiedyś. Mianowicie ustalano dokładnie i jakie hasła będą skandowane, jakie hasła będą niesione na transparentach, jakie hasła będą niesione na tablicach. Ustalano ilość szturmówek, ilość flag, jakie ozdoby, jak będą udekorowane chociażby trybuny, ilość kolumn, liczba zakładów pracy, które miały wziąć udział w tych uroczystościach. To wszystko było przygotowywane z odpowiednio dużym wyprzedzeniem i trzeba było do tego się podporządkować. Mówimy tutaj o osobach, które odpowiadały na poszczególnym szczeblu, czy miejskim, czy powiatowym za organizację pochodu pierwszomajowego. Oczywiście to wszystko było zorganizowane tak, aby pokazać potęgę tej władzy i aby pokazać to, że cieszy się ona stuprocentowym poparciem społeczeństwa polskiego. Takie były założenia, taka była idea. Więc w tych pochodach prezentowali się właściwie wszyscy ludzie pracy, bo nie mówimy tutaj tylko o robotnikach, prawda? Tylko o wszystkich ludziach wykonujących każdy z zawodów. I tak właśnie to wyglądało podczas pochodu. Poszczególne kolumny, w których szli przedstawiciele zakładów pracy, szli przedstawiciele grup zawodowych. Co ciekawe, to też pokazuje właśnie to, w jaki sposób to wszystko było zorganizowane i miało wymiar takiego spektaklu właściwie w pewien sposób, ponieważ idąc w ramach tych kolumn uczestnicy pochodu byli ubrani na przykład w swoje takie stroje zawodowe, na przykład lekarze w fartuchach i ze stetoskopami na szyi, pielęgniarki oczywiście też w stroju takim codziennym, w czepkach, tak, na przykład górnicy w tym ubiorze takim
W czepkach. Galowym, prawda, górniczym.
albo wręcz w takich kaskach hutnicy w tym sprzęcie, który jakby zabezpiecza przed właśnie warunkami tej pracy. Więc to wszystko było tak zorganizowane, żeby pokazać poszczególne zakłady, poszczególne rodzaje wykonywanej pracy.
Mówiło się wtedy, niech się święci 1 maja, czyli to było takie świeckie święto.
Świeckie święto, które w tym czasie też było wykorzystywane politycznie, ponieważ szczególnie to jest widoczne w takim okresie do roku 1956, gdzie to nasilanie propagandy w tym okresie stalinowskim było największe, kiedy na przykład na platformach, które jechały w trakcie, były pokazywane takie scenki rodzajowe.
Czyli na przykład pokazywano polityków zachodnich, czyli na przykład prezydenta Stanów Zjednoczonych, premiera Wielkiej Brytanii. To byli ludzie przebrani, prawda, za te postaci i oni byli pokazywani jako osoby negatywne. Były natomiast również pokazywane, starano się pokazać właśnie to, co w okresie dwudziestolecia międzywojennego było negatywne, czyli też biedę tamtego okresu. To mówię, to był cały spektakl, cały teatr.
Mhm. Tak. Jak przypominam sobie, to również na czele tych pochodów niesiono portrety wodzów rewolucji październikowej, czy pierwszych sekretarzy, czy KCPZPR, czy Związku Sowieckiego.
To było dominujące właściwie. Przede wszystkim musiał być portret Stalina. To do tego 56 roku musiał być Stalin. Wówczas był jeszcze Bolesław Bierut. Co ciekawe właśnie, wodzowie rewolucji mogli być, ale też niekoniecznie musieli. Stalin był ważniejszy niż Marks, Engels. No Lenin jeszcze był też konieczny. Więc faktycznie to wszystko, ta cała oprawa miała pokazywać właśnie, że to państwo komunistyczne, że to komuniści stoją na straży tych wartości, które no, miały poprawiać byt ludzi pracy. Możemy sobie jeszcze zwrócić uwagę na to, w jaki sposób się te pochody zmieniały na przestrzeni czasu, ponieważ ewidentnie to takie największe nasilenie to jest okres do 56 roku i wtedy tak na dobrą sprawę szli i przodownicy, i szli rolnicy w takim pochodzie, no właściwie wszyscy musieli być obecni. Natomiast w latach późniejszych, w latach 60. i 70., kiedy troszkę też pewne rzeczy jakby zaczęły się zmieniać w społeczeństwie, już zdarzały się takie przypadki, kiedy te pochody pierwszomajowe były zakłócane. No apogeum tych takich właśnie protestów czy antypochodów to są lata 80., ale trochę może jeszcze chciałam powiedzieć na temat tego, w jaki sposób egzekwowano obecność na pochodach. Ponieważ no wszyscy mówią, że pochody były obowiązkowe. Tak, to prawda, pochody były obowiązkowe. Czasami zdarzało się nawet, że wręcz sprawdzano listę obecności. Więc jeżeli szedł dany zakład pracy w pochodzie, to sprawdzana była lista obecności i obecność pracowników. Czym to skutkowało, nieobecność na pochodzie? No, pominięciem w premii, jakimś skierowaniem na gorsze stanowisko pracy, czy takim ogólnie taką sytuacją, że się podpadło przełożonym, mówiąc tak kolokwialnie, prawda?
I tak było, jeżeli chodzi o szkołę. Uczniowie też szli na pochód i pani przed rozpoczęciem pochodu sprawdzała listę obecności, tak jak w szkole.
To było w taki sposób egzekwowane. Po prostu nieobecność w trakcie pochodu była bardzo niemile widziana.
Więc niektórzy kombinowali, żeby w jakiś sposób ich obecność nie była zauważona. Większość szła dla świętego spokoju. Ale musimy sobie też powiedzieć o pewnym innym aspekcie tego świętowania, jakbyśmy powiedzieli.
Ale o tym powiemy już za chwilę. Zostańcie Państwo z nami.
Historia na fali.
Powracamy do rozmowy z Edytą Krężołek, a rozmawiamy o pochodach pierwszomajowych. Warto podkreślić, że oprócz tego aspektu ideologicznego, oprócz tego święta świeckiego, była to okazja do tego, żeby się ludzie ze sobą spotkali, że pochód to była jedna część obchodów 1 maja, ale była jeszcze ta druga część, czyli zaopatrzone sklepy zazwyczaj na 1 maja, no i różnego rodzaju, dzisiaj powiedzielibyśmy, festyny.
Zdecydowanie tak. I właśnie między innymi dlatego, oprócz takich wspomnień z PRL-u, w których ludzie mówią o tym, jak niechętnie uczestniczyli w pochodach, zdarzają się osoby wspominające ten czas, no może nie tyle z wielką sympatią, co bez niechęci. Dlaczego? Dlatego, że na przykład podczas udziału w pochodzie spotykali się ze znajomymi, po prostu z osobami, którymi może gdzieś tam nie mieli na co dzień okazji, czy takiej jakiejś się spotkać i to zawsze, jeżeli jest sympatia, to są zawsze sympatyczne spotkania, prawda? Można porozmawiać i się czegoś o sobie dowiedzieć. A dodatkowo to było to, co jeszcze władza celowo dodawała do tego przymusu, właśnie ta marchewka tutaj dla społeczeństwa, bo z jednej strony ten bacik, że sprawdzamy obecność na pochodach, ale z drugiej strony marchewka. No i marchewką co było w tym przypadku dla społeczeństwa? Były dobrze zaopatrzone tego dnia sklepy. No i możemy sobie powiedzieć, że faktycznie, jeżeli na co dzień były problemy z zaopatrzeniem i taką przysłowiową kiełbasę zdarzało się, że nie można było jej kupić przez kilka dni kolejnych z rzędu albo przez kilka tygodni, to tego 1 maja po pochodzie można było pójść do sklepu i po prostu kupić określone artykuły. Można było.
Mało tego, na przykład można kupić było owoce cytrusowe nawet 1 maja.
Tak, ponieważ tutaj właśnie chodziło o to, aby pokazać w tym momencie też jakby dobrobyt, który władza komunistyczna dawała społeczeństwu, czy zapewniała społeczeństwu. Niewątpliwie też pewną atrakcją było to, że tego dnia organizowano różne wydarzenia kulturalne.
Więc to były i festyny, i można było potańczyć, i można było posłuchać jakiejś muzyki, więc no, to wszystko władza robiła po to, aby zachęcić ludzi do tego, żeby jednak w tych pochodach brali udział. No i nie oszukujmy się, oprócz tego, że był to przymus, to część z osób jakby gdzieś tam patrzyła na to pod kątem takiej atrakcyjności, chociaż niewątpliwie w większości przypadków spotykamy się jednak z takimi wspomnieniami, że ten przymus Polacy nieszczególnie lubili. Owszem, chętnie by poszli na sam festyn, ale może bez pochodu. Aczkolwiek powiem jeszcze o pewnym takim fakcie, który chcieli przynajmniej niektórzy Polacy wykorzystać, taką możliwość kontaktu chociażby z przedstawicielami władzy podczas pochodu, a mianowicie zdarzało się w momencie, kiedy ten pochód paradował przed trybuną, na której stali najważniejsi czy w państwie, czy w województwie oficjele, to zdarzało się, że podchodzili tam ludzie i to nie tylko by podać kwiatek, czy uścisnąć rękę włodarzowi, ale okazywało się potem, historycy to badali i przekazywali petycje czy listy właśnie, które no, w takiej sytuacji oficjalnej władza odbierała, prawda, od obywatela. Cóż było takiego w tych pismach, które przekazywano na trybunę, które przekazywano do najważniejszych osób? To były po prostu listy z bolączkami Polaków, ówczesne życia codziennego, o tym, że ktoś się stara o mieszkanie, o tym, że ktoś ma po prostu jakąś sytuację jakby w pracy, bo po prostu była okazja, tak, i przekaz.
Była okazja do tego, żeby spotkać polityka danego, ale czy te petycje były jakokolwiek skuteczne? Trudno powiedzieć.
Trudno to powiedzieć. Niewątpliwie, tak jak mówię, Polacy szukali właściwie każdej możliwości, aby osiągnąć swój cel.
Jak dziś z perspektywy czasu patrzymy na te pochody pierwszomajowe? Czy to jest taka kwestia już historyczna zaszła, że patrzymy na to jako no po prostu wydarzenia historyczne, które w jakiś sposób charakteryzowały ten okres PRL-u?
No zdecydowanie tak, ponieważ jak widać po aktualnych czasach, jakby te pochody nie przetrwały. To znaczy są organizowane pewnie 1 maja gdzieś tam w różnych miejscowościach, w różnych miastach tego typu wydarzenia upamiętniające właśnie tą To, co chodziło właśnie w...
Ludzi pracy, prawda? To też jest, ale to też ma inny charakter, bo dzisiaj na przykład mamy na przykład msze święte z okazji świętego Józefa Robotnika czy Józefa Rzemieślnika, które upamiętniają również ludzi pracy.
Tak, zdecydowanie tak, więc w różnej formie się tego 1 maja pamięta właśnie o ludziach pracy, natomiast niewątpliwie te pochody nie przetrwały, czyli widać, że społeczeństwo tego nie przyjęło, jakby widać to jakby potwierdzenie, że to była narzucona społeczeństwu forma świętowania, która nie przyjęła się ostatecznie i została tak jakby po 89 roku odrzucona. Tutaj dodam, że ostatni pochód taki właśnie w takim wymiarze PRL-owskim został zorganizowany 1 maja 1988 roku. Rok później już władze się nie zdecydowały, mimo że jeszcze mamy PRL i oczywiście władza PZPR-owska rządzi i mamy jedną partię, jeszcze się formalnie nic nie zmieniło, natomiast już jest zalegalizowana Solidarność i już obawiają się władze, że tego dnia nie opanują tego, co się wydarzy, jeżeli pochód zostanie zorganizowany, więc faktycznie z tego po prostu zrezygnowano. No ale pochody nie przyjęły się w polskiej jakby tradycji, mimo tego, że przez tyle lat właściwie były organizowane i tyle pokoleń Polaków brało w nich udział.
Być może ten element przymusowości zadziałał w taki odwrotny sposób, że jednak Polacy, jeśli zaistniała sytuacja dobrowolności, po prostu odrzucili pochód pierwszomajowy.
Najprawdopodobniej tak.
Pochody były jednym z elementów obchodów 1 maja w okresie PRL-u. Niejako charakteryzowały ten czas i były takim świętem świeckim, które zostało wykreowane na potrzeby też władzy komunistycznej i również są ideologiczną podbudową.
Zdecydowanie tak. I myślę, że właśnie to zamknięcie tego tematu, czyli właśnie to, co się wydarzyło w kwestii świętowania 1 maja po 1989 roku, to tylko właśnie potwierdza, że przymusowość i narzucanie ludziom czegoś, czego oni sami nie czują, czego sami nie chcą, tak na dobrą sprawę się nie sprawdzi, nie przyjmie się i nie zakorzeni się.